W czwartek dwudziestego marca w Kozienickim Domu Kultury ze swoim programem pod nazwą Mam to wszystko w stand-upie wystąpił Maciej Stuhr, aktor, reżyser, scenarzysta, felietonista, a także stand-uper. Na scenie występuje od ponad trzydziestu pięciu lat, ale w Kozienicach był po raz pierwszy. Przed naszymi mieszkańcami wystąpił dwukrotnie, prezentując dwugodzinny program pełen humoru, lekkości, muzyki, ale też refleksji.
Oh my God! To jest szmat czasu, niewiarygodne trochę. Niesamowite. Wiecie Państwo, że ta publiczność, która mnie wtedy oglądała, już nie żyje? Zatem śpieszmy się kochać publiczność. Tak szybko się zmienia.
Opowiadał między innymi o relacjach damsko-męskich, akcentując różnice między płciami. Nie zabrakło też wypowiedzi dotyczących polityki czy rodzimej sceny stand-upowej. W swoje występy aktor umiejętnie wplatał także anegdoty ze świata teatru, bawiąc się przy tym wszystkim słowem. Nie zabrakło również muzycznych niespodzianek, bo jak wiemy, Maciej Stuhr świetnie gra też na fortepianie.
Hej ludzie, ludzie, oj nie jest to emocjonalne odludzie. Poprosiłem, aby mi wstawiono tu ten instrument na scenę, gdyż mi terapeutka powiedziała, że jakbym się zdenerwował, żebym śpiewał.
Celem artysty, jak sam przyznał, było zarówno rozbawić publiczność, jak i skłonić ją do przemyśleń na temat tego, jacy jesteśmy i jak postrzegamy otaczający nas świat. I to, sądząc po reakcjach widzów, chyba się naszemu gościowi udało.